Jezus nam nie zdradza, ale prowadzi, nie opuszcza. W tej scence widzieliśmy różne grupy ludzi. Chcieliśmy przez to wam pokazać, że nie tylko Bóg powołuje spośród tych, którzy chodzą na przykład codziennie do kościoła, nie tylko mają grzecznie rączki złożone, uczesani na boczek, spodnie na kant.
Czy spodziewasz się, jak zastanie cię? Idź, opowiedz wszystkim, że bliski jest ten dzień, kiedy Chrystus Pan powróci znów. Nocą może przyjść lub o brzasku dnia, wiem tylko, że Jezus wkrótce stanie pośród nas. Czekam na ten dzień, by móc ujrzeć Go. Wierzę, świętowanie rozpocznie się, wszechobecna radość rozniesie się. Niebo i ziemię chwały zło.